Stare łużyckie przysłowie mówi, że Pan Bóg dał Łużyczanom piękny kraj, ale diabeł włożył pod ziemię węgiel brunatny. Brunatne złoto wykryto na Łużycach już w 1789 roku, a w połowie XIX wieku rozpoczął się intensywny rozwój górnictwa. Rozrastające się kopalnie zatrudniały dziesiątki tysięcy osób. Całe życie mieszkańców pobliskich okolic kręciło się wokół węgla. Jedno z miejsc, które pamięta tamte czasy, znajduje się przy trakcie pieszo-rowerowym prowadzącym z Tuplic do Łęknicy. Tuż przed miejscowością Nowe Czaple stoją pozostałości dawnej elektrowni, zasilanej właśnie wydobywanym w okolicy węglem brunatnym. Dzisiaj po świetności tego miejsca nie ma już śladu. Chcąc zobaczyć ruiny elektrowni z bliska, trzeba zachować daleko posuniętą ostrożność. Mimo wszystko pozostałości tych budowli, zwłaszcza tak zwane muchołapki, czyli dwie chłodnie kominowe, wciąż robią ogromne wrażenie.